Cześć, witam Was Tomek. Serdecznie zapraszam na 54. odcinek Benchmark TV. Naukowcy zrobili ważny krok w kierunku stworzenia komputera kwantowego. Panuje powszechne przekonanie, że komputer kwantowy nie zostanie zrealizowany w ciągu najbliższych 25 lat. Naukowcom udało się jednak stworzyć krzemowy układ optyczny, który można wykorzystać do przeprowadzenia obliczeń z użyciem cząstek kwantowych. Profesor Jeremy O'Brien, dyrektor Centrum Fotoniki Kwantowej, wierzy, że dzięki nowej technologii w ciągu 10 lat powstanie komputer przewyższający znacznie możliwości konwencjonalnych maszyn. Technologia ta pozwoli symulować procesy, które dziś pozostają poza zasięgiem tradycyjnych komputerów. Nadchodzi standard PCI Express 3.0. Magistrali PCI Express używają niemal wszystkie podzespoły w komputerze PC. To swojego rodzaju autostrada do przesyłania danych. Początkowo oferowała prędkość 2,5 gigatransferów na sekundę. Druga wersja, używana obecnie, ma realną szybkość nieco ponad 4 gigatransfery na sekundę. Nowa magistrala w wersji 3.0 będzie korzystać z innego rozwiązania, co oznacza, że zapowiadane 8 gigatransferów na sekundę będzie w praktyce kolejnym podwojeniem wydajności. Intel odświeża procesory Core i3 oraz Core i5. 16 października do sprzedaży trafią nowsze procesory Intel z serii Core i3 oraz i5. Możemy liczyć na zwiększoną podatność na podkręcanie, niższy współczynnik TDP i lepsze gospodarowanie energią, mimo że są to te same modele co wcześniej. Telefony HTC pomogą Windows Phone 7. Ten znany producent telefonów zaprezentował wygląd nowego interfejsu graficznego HTC Sense dedykowanego dla systemu Windows Phone 7. Nie da się ukryć, że nakładka dodaje systemowi nieco charakteru i pozwala mu się wyróżnić na tle konkurencji. Może mu ona w dużej mierze pomóc w sprzedaży systemu Microsoftu. Activision chce sprzedawać cutscenki. Handlowanie sekwencjami wideo z gier to pomysł, jaki zrodził się w głowie szefa Activision Blizzard. Cutscenki to wszystkie animacje pojawiające się w trakcie gry, np. pomiędzy kolejnymi etapami. Kotick widziałby je w formie oddzielnie dystrybuowanych filmów i minifilmów. Jego zdaniem taki pakiet można by było dokupić już za kwotę 20-30 dolarów. Jakkolwiek dziś brzmi to abstrakcyjnie, a sama idea trochę nieskładnie, prezes Activision jest przekonany, że tak to będzie funkcjonowało za 5 lat. Czy czujecie się zachwyceni tym pomysłem?
Prisoner, step forward onto the platform.
Hakerzy będą ścigani z urzędu. Większość przestępstw w polskim prawie karnym ścigana jest z urzędu. Rząd planuje dołączyć do nich także te popełniane przez hakerów. W MSWiA trwają bliskie końca prace nad projektem o nazwie Rządowa Strategia Ochrony Cyberprzestrzeni na lata 2011-2016, w której sporo miejsca poświęcono także tematyce hackingu. Już wkrótce rodzimi hakerzy będą mieli bardziej poważne kłopoty niż mogli mieć dotychczas. Inicjatywa jest niewątpliwie słuszna, jednak prawdopodobnie w dużej mierze okaże się ona nieskuteczna. Przekonamy się, czy ścigani będą faktycznie groźni hakerzy, czy jedynie nierozważni dowcipnisie. Na trasie Londyn-Frankfurt dokonano transmisji sieciowej z zawrotną szybkością 100 gigabitów na sekundę. Rozwiązania, które to umożliwiły, oparte są na ostatnich osiągnięciach techniki, układach fotonicznych. Dotychczas wykorzystywane tradycyjne układy cyfrowe nie stanowią już wąskiego gardła dla superszybkich światłowodów. Technologia jest zgodna ze standardem Ethernet 802 3BA, jest to pierwszy krok na drodze do wprowadzenia tak szybkich łączy internetowych w Europie. Mafia 2 najwulgarniejszą grą w historii. Dotychczas najbardziej wulgarną grą była The House of the Dead Overkill na Nintendo Wii, co jest swoją drogą dość absurdalne, zważywszy, że konsola ta adresowana jest przede wszystkim do najmłodszych graczy. W tym roku palma pierwszeństwa przypada Mafii 2, nie licząc dodatków DLC. Słowo fuck pada w tej grze ponad 200 razy. Pod względem wulgarności zawstydzając przy tym wszystkie gry czy takie perły kinematografii jak rodzimy przebój Psy, film w pewnych kręgach uważany za kultowy.
Get the fuck out.
To może być jeden z najlepszych filmów akcji science fiction, jeśli tylko powstanie. Half-Life to opowieść o eksperymencie, który poszedł nie po myśli ludzkości, a główny bohater musi sobie radzić z jego nieuniknionymi konsekwencjami. Obie części gry przyjęto bardzo ciepło, a poza niesamowitą grywalnością towarzyszył im wspaniały klimat. Póki co o filmie na motywach Half-Life nie mówi ani autor tego zwiastuna, ani twórcy gry, ale to co widać to na pewno dobry początek. To już wszystkie wiadomości w dzisiejszym programie. Jak zawsze czekamy na Wasze komentarze i oczywiście zapraszamy na kolejny odcinek. Więcej informacji uzyskacie, wpisując poniższy adres.